Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana. Dzisiaj zapraszam na kolejną część naszych przedświątecznych porządków i tym razem zajmiemy się łazienką. Miłego oglądania. W pierwszej kolejności ręczniki i pranie znoszę na dół do pralni. Ściągam kratkę wentylacyjną. U nas staramy się przynajmniej raz w miesiącu ją przeczyścić, ale przy takich porządkach świątecznych zwracam uwagę, żebyście o niej pamiętali. Kurzawką przecieram ściany i sufit, przecieram lampę. Przy okazji takich porządków pamiętajcie, żeby zwracać uwagę na daty przydatności i pozbywamy się rzeczy, które już są przeterminowane. Do tego sprzątania używam mieszanki wody i zoflory. Jak wiecie, ona jest dezynfekująca, więc idealnie nadaje się do łazienki. A jeśli mam jakieś plamy, które nie chcą mi tak łatwo zejść przy pomocy tej mieszanki, to używam magicznej gąbki. Moje koszyki nigdy nie są w takim stanie, żebym musiała je za każdym razem myć pod bieżącą wodą, także w zupełności sprawdza się u mnie ten sposób, który widzicie, czyli psikanie na koszyk i wytarcie ścierką.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it
I tym razem do czyszczenia płytek użyłam parownicy. Ja posiadam ją już od kilku miesięcy, jednak jeśli się coś robi na bieżąco i systematycznie, to naprawdę nie mam potrzeby wyciągania jej do jakichś takich porządków. Tutaj stwierdziłam, że pomogę sobie przy czyszczeniu fug, chociaż akurat, jak sami za chwilę zobaczycie, moje fugi przy wannie, no niestety zaczęły puszczać kolor pod wpływem tej gorącej pary. Po użyciu takiej parownicy i tak musimy przetrzeć te płytki na sucho, żeby nie było żadnych smug, więc czy mi przyspiesza pracę? I tak i nie, to zależy <laughs> tak naprawdę gdzie sprzątam, bo u mnie, jeżeli chodzi o moją łazienkę, to nie do końca, ale na pewno przyspieszyło mi sprzątanie łazienki u kogoś. Tego jeszcze nie było na kanale filmiku, nie wiem, czy będzie jeszcze w tym roku, czy już po nowym roku. No zobaczymy. Na pewno ogromnym i niezaprzeczalnym plusem używania parownicy jest po prostu to, że nie używamy żadnych środków chemicznych. Jednakże, jak Wam wspomniałam, sprzątając łazienkę u kogoś, no w niektórych miejscach musiałam użyć i tak czegoś mocniejszego, ponieważ no sama para nie wystarczyła. A do mycia wanny, umywalki i toalety użyłam i tak mieszanki octu i płynu do mycia naczyń w proporcji 1 do 1. Jak wiecie, ja uwielbiam tą mieszankę. Uważam, że jest rewelacyjna nie tylko jeżeli chodzi o sprzątanie w łazience, ale również w kuchni. Przy okazji takich porządków sprawdźcie sobie również kamień na swoich bateriach czy prysznicu. Jeśli na przykład macie na wężu od prysznica, to warto sobie go po prostu odkręcić i zanurzyć, nawet w misce z octem zostawić. Im dłużej, tym lepiej. Wszystko tak naprawdę zależy od tego, jak dużo tego kamienia mamy, ale takie minimum pół godziny. Potem dużo łatwiej to wszystko schodzi nawet przy użyciu szczoteczki. Jeżeli chodzi o kran, tutaj możecie sobie do woreczka jakiegoś takiego foliowego, tylko mocniejszego, żeby Wam po prostu ten ocet nie przeciekał. Zanurzamy kran w tym occie w worku, zabezpieczamy gumką recepturką, żeby nam to po prostu się nie zsunęło i również zostawiamy na jakiś czas. Jeżeli chodzi o kamień dookoła kranów, to jest filmik na kanale, ja Wam podlinkuję w opisie. A jeśli mamy na przykład dość grubą warstwę tego kamienia lub po prostu nie chcemy czekać na działanie tego octu, możemy pomóc sobie nożykiem do płyt indukcyjnych i delikatnie zeskrobywać. Wiem, że ludzie się obawiają, jeżeli chodzi o używanie takiego nożyka, dlatego ja uważam, że zawsze warto po prostu potrenować <laughs> troszkę gdzieś w jakimś niewidocznym miejscu i naprawdę jeśli się prawidłowo go używa, to nie ma niebezpieczeństwa porysowania naszych urządzeń.
Jeśli dawno nie ściągaliście swojej deski, to przy okazji takich porządków naprawdę warto to zrobić, ponieważ uwierzcie mi, że czasami potrafią takie syfy tam być, że <laughs> Jak również pamiętajcie o czyszczeniu ścian za spłuczką, ponieważ też bardzo często spotykam się z tym, że ludzie zapominają o tym miejscu. Ja mam akurat taką odległość, że spokojnie moja ręka się tam mieści. Jeśli macie to miejsce dużo węższe, to możecie sobie na przykład pomóc takim wieszakiem metalowym, drucianym, po prostu owinąć ściereczkę wokół niego i wtedy bez najmniejszego problemu wszystko tam doczyścicie. I tutaj do mycia lustra nie miałam już ściereczek tych e-cloth i jak sami możecie zobaczyć, po prostu tak smugi wychodziły irytujące, że <laughs> chyba 3 ścierek w końcu używałam, żeby się ich pozbyć. I moja łazienka już jest gotowa. Mam nadzieję, że odnajdziecie odrobinę motywacji. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, pa pa.